Zmieniamy temat. Ponad sto pięćdziesiąt osób wzięło udział w biegu po nowe życie. W imprezie promującej transplantologię uczestniczyły osoby po przeszczepach, aktorzy, piosenkarze, sportowcy i dziennikarze. Wokół transplantologii przez lata narosło wiele mitów, a wiedza Polaków na tematy związane z przeszczepami jest zaledwie dostateczna. W biegu po nowe życie uczestniczył także reporter Aktualności Przemysław Adamski, który o przeszczepach rozmawiał z profesorem Andrzejem Chmurą oraz Przemysławem Saletą, inicjatorem całej akcji.
Każdy uczestnik biegu po nowe życie, w tym przypadku marszu Nordic Walking, otrzymał taki medal. Wszyscy oczywiście czekali w napięciu na wyniki, ale nie to było najważniejsze. Nie była tutaj najważniejsza akurat sportowa rywalizacja, ale promocja polskiej transplantologii. Ze mną profesor Andrzej Chmura, transplantolog. Panie profesorze, jak ważne jest, żeby w taki właśnie sposób propagować i promować polską transplantację, transplantologię?
Każdy sposób jest dobry, a ten jest szczególnie dobry, ponieważ obecność gwiazd przykuwa uwagę ludzi i zaszczepia tę ideę transplantologii i ludzie zaczynają szukać informacji i tym sposobem budują swoje wyobrażenie o transplantologii na podstawie spokojnego przekazu informacji, a nie jakiegoś sensacyjnego doniesienia. I to właśnie na przykład.
Że coś się nie udało na przykład, prawda?
I to jest właśnie najważniejsze, żeby ludzie po prostu oswoili się z tym, że to jest normalny sposób leczenia. Co więcej, ten sposób leczenia pozwala uchronić życie wielu osób, których by dzisiaj z nami nie było, gdyby właśnie nie transplantologia.
No i co najważniejsze, po przeszczepie e, można normalnie żyć, ale będąc dawcą także. Przemku, ty pomogłeś w ten sposób swojej córce.
Pomogłem córce, ale pomogłem też właściwie wszystkim e, członkom rodziny, dlatego że e, chory w rodziny, chory w rodzinie, no to nie jest tylko i wyłącznie problem chorego, to jest wszystki, problem wszystkich bliskich osób i taki psychologiczny i, i też logistyczny, no bo nie, na przykład nie wchodzą w grę żadne wyjazdy na wakacje i tak dalej, i tak dalej. No poza tym trzy razy w tygodniu dializa, każda po cztery godziny z dojazdem, no to jest ponad pięć godzin. To jest naprawdę jest bardzo czasochłonne, no i, i trudne dla wszystkich. Także yy, dlatego tak angażuję się w promocję przeszczepów przede wszystkim rodzinnych, od dawców żywych, bo yy, taki przeszczep jest rozwiązaniem problemów wielu osób, yy, bardzo często uratowania komuś życia, a yy, zawsze przywrócenia do normalnego życia.
A jak wiadomo, proszę Państwa, życie jest bezcenne. Panie profesorze, jeszcze na koniec powiedzmy o tym, jak ważne jest oświadczenie woli, które każdy powinien mieć na przykład w portfelu, na wypadek, gdyby stało się coś z nami niedobrego.
Przede wszystkim informacja dla naszej rodziny, jaka jest nasza wola w przypadku gwałtownej śmierci.
Oświadczenie woli jest ogromnym ułatwieniem, ponieważ zwalnia rodzinę z podejmowania jakiejkolwiek decyzji i ona po prostu realizuje wolę zmarłego. I to jest ogromne ułatwienie i dla lekarza, który traci chorego, któremu umiera chory i nagle jest perspektywa, że może zostać dawcą, i dla samej rodziny. I to jest po prostu sytuacja wtedy bardzo prosta.
Bo w transplantologii, proszę Państwa, życie jak i czas w tym wypadku są bezcenne. Profesor Andrzej Chmura, transplantolog, i Przemysław Saleta, ambasador akcji, byli Państwa i moimi gośćmi, a w Wiśle promowana była transplantologia i ta idea powinna przyświecać każdemu, komu zależy na ratowaniu ludzkiego życia, bo w prosty sposób można kogoś uratować.